Jest to konsekwencja wydarzeń zapoczątkowanych pod koniec listopada ubiegłego roku. Krótko mówiąc, Euromajdan, rewolucja, która doprowadziła do obalenia prezydenta Janukowycza. Następnie władzę przejęła Rada Najwyższa Ukraińska, ukraiński parlament, który zarządził, że dwudziestego piątego maja w tej nowej sytuacji politycznej odbędą się przyspieszone wybory prezydenckie.
Ta data jest bardzo ważna, ponieważ to jest też pewny wynik tego, co będzie dalej z Ukrainą, z ukraińską przyszłością po Euromajdanie, po tym jak Janukowicz uciekł de facto z Ukrainy. Różnorodność naprawdę kandydatów zaskakuje i w związku z tym, jak bardzo szybko się tworzą koalicje na Ukrainie, jak bardzo szybko ktoś rezygnuje na korzyść innego kandydata, bardzo ciężko powiedzieć, określić, jaka jest dokładnie ilość tych kandydatów. Natomiast widzimy, że pewna ilość kandydatów faktycznie była po prostu, powiedzmy, pseudokandydatami. Oni rezygnowali na przykład na korzyść Dobkina, czyli kandydatów za partię regionów, albo że był taki naprawdę bardzo męski, bardzo ważny krok, jak Witalia Kliczko, który zrezygnował na rzecz Poroszenko.
Sondaże rzeczywiście tutaj ostatnio dają taką przewagę Piotrowi Poroszenko, że nie jest wykluczone, że on wygra już w pierwszej turze te wybory, a jego największą kontrkandydatką jest Julia Tymoszenko. Jeżeli chodzi o poglądy samych kandydatów, one oczywiście są dosyć zróżnicowane. Mamy tutaj organizacje tak zwane nacjonalistyczne, jak Prawy Sektor czy pana Liaszkę. No z drugiej strony rzeczywiście mamy ten mainstream polityczny, jak Poroszenko i Julia Tymoszenko.
Jeżeli Ukraina nie będzie miała w tym momencie prezydenckich wyborów, to oznacza, że nie ma w tym momencie niestety legitymnej władzy i Rosja nadal będzie miała szansę za każdym razem destabilizować sytuację na Ukrainie, a Europa nie będzie miała legitymnego partnera, żeby prowadzić rozmowę.
Uważam, że wdrożenie układu stowarzyszeniowego i skuteczna walka z korupcją spowoduje, że będą mieli oni tam znacznie więcej szans otworzyć nawet własny biznes, a i nie bać się tego, że ktoś przyjdzie, jakaś mafia powiązana z władzą, im ten biznes odbierze, że będą mogli normalnie płacić podatki, a nie dzielić się haraczem z jakimiś mafiozami. Więc te, te przemiany i te reformy mogą spowodować tylko to, że więcej Ukraińców będzie chciało zostać na Ukrainie. Ja sądzę, że im się uda. Oczywiście potrzebna jest również pomoc Unii Europejskiej, przede wszystkim zatrzymanie tej agresji rosyjskiej, bo to jest w tej chwili główna przeszkoda dla reform na Ukrainie.
Każdy z nas, młodych ludzi, którzy stali na Majdanie i tych generalnie, kto stał na Majdanie, na Euromajdanie, ponieważ my mieliśmy dwa Majdany w naszym życiu, to jest wybór oczywisty. Ja jestem z Sewastopola, z Krymu. Niestety mój dom, mój, moja ziemia w tym momencie jest okupowana. Nie mam innej drogi i nie zgadzam się absolutnie z tym, że mi ktoś proponuje rosyjski paszport. Moja przyszłość jest europejska i dlatego dążymy wszystkimi siłami, żeby iść właśnie w tym kierunku.
Polacy tutaj byli pierwszym krajem, który nawet nie tylko jako państwo, jako oficjalne struktury, to również, ale przede wszystkim społeczeństwo obywatelskie pośpieszył Ukraińcom z pomocą i Ukraińcy są tego świadomi. Mamy tutaj ogromny kapitał sympatii, kapitał zaufania i powinniśmy go dalej wykorzystywać, żeby Ukraina była partnerem Polski zarówno politycznym, jak i gospodarczym, a w związku z tym, że się obecnie zamyka dla Polski rynek rosyjski, gospodarka rosyjska jest No to gospodarkę rosyjską są nakładane sankcje, no i niestety to przedsiębiorcy nasi odczują. Natomiast pamiętajmy o tym, że Ukraina to jest też bardzo duży kraj, o bardzo dużym potencjale rozwoju, ponad czterdziestopięciomilionowy rynek. I ja myślę, że te szanse, które utracimy w Rosji, to z powodzeniem wykorzystamy na Ukrainie.